Jak ja mam złotówkę. Stówę mam tylko. Jeszcze troszkę ziemi spożywane od razu. Będę jutro musiała wziąć. Ja mam stówkę całą, ale...
Nie wiem, ile
No ale kiedyś może wziąć może? Jeszcze coś
Nie, chodzę sobie chwilę.
Nie, 2 złote tej pani Jance.
Ja przepraszam, ale ja tak muszę wyciągać sobie.
Z lewej strony mamy, prosto stoimy przy klasztorze świętego Szczepana. W tej dolince święty Szczepan pod czujnym okiem Szawła został ukamienowany, a wyciągnięty przez tą bramę, która dzisiaj była, widziałem, remontowana jest, nie ma tam przejścia, przez bramę Szczepana bądź brama Lwów. Lwy zostały umieszczone w czasach Sulejmana Wspaniałego. Brama klasztor świętego Szczepana, zbudowany w XIX wieku. W dolinie Cedron zobaczymy groby, grób Absaloma, ten okrągły grób, odciosany od litej skały oraz inne groby. Grób między innymi taki z piramidą księżniczki egipskiej, jednej z żon Salomona.
Ale nie o to chodzi.
Tutaj widzimy te groby z lewej strony, księżniczki egipskiej, jednej z żon Salomona grób. Odciosany widzimy od litej skały. To nie jest oddzielna budowla murowana, a tu narożnik świątyni z prawej strony. Proszę spojrzeć, jaki wysoki. Na dole z lewej strony Dolina Cedron, wzgórze Ofel, a przed nami kościół Zaśnięcia Matki Boskiej, Dormicjo. Jesteśmy teraz na zboczu góry Syjon.
To się napijemy na pół i zrobimy taką małą. A to tam może być gazowane, bo to jest niegazowane.
Po lewej stronie w dole jest Dolina Gehenna.
Gehinnom. Na samym dole było to wysypisko, tutaj stał posąg Molocha. Widzimy, Żyd idzie ze świątyni z modlitwy, z tym talit, tym płaszczem, szalem modlitewnym. Gehennę widać jak na dłoni teraz.
Nie chcesz tak.
<clears throat> Tu znajduje się posąg Molocha. A skąd się wziął wiatrak holenderski w Jerozolimie? Związany jest z Żydem holenderskim Montefiore, który w XVIII wieku karetą przydreptał z Holandii do Izraela. I on zapoczątkował właśnie przyjazd Żydów europejskich do ziemi Izrael. I stąd na tę pamiątkę wiatrak holenderski Montefiore, z prawej strony <clears throat> Hakeldema, pole krwi. Otóż jeśli chodzi o ten posąg Molocha, który w tej dolinie Gehenna stał, kult jego między innymi polegał na tym, że palono dzieci, ale czasami dorosłych, wojowników, jeńców wojennych zwłaszcza. Był to ogromny posąg gliniany ze straszną maską, a w środku tego posągu palił się wieczny ogień i przez otwór w usta wrzucano dzieci. Znajdujemy się na drodze do Betlejem, do Hebronu. Pojedziemy do Beit Sahur na ten odpoczynek, bo to jest najlepsze rozwiązanie, bo tu w Jerozolimie nie ma nawet gdzie się zatrzymać, nie ma jak pójść i tam też jest tanio.
Moja pora dawno minęła. Tak, ja tylko jedna, a jeszcze mam jedne. Wiesz, jak ja mam takie orzeźwiające.
No to mówię, ksiądz profesor.
Linia autobusowa, tam takie mają autobus. W Olsztynie też mają wycieczkę. Olsztyn tak jest ciekawe i od
Ale jak będzie coś dobrego, to
Tak.
Wcześniej miałem sanktuarium, nie ma.
W Polsce to panie wyślę.
Nie wysyłają, oni mailują.
Barany i kłazy. <laughs> Ale ja to samo myślałem, wiesz?
Nie, ale ja już patrzę, gdzie jest Sebastian.
No tak.
Ja Bolkowi powiedziałem,
No.
Dziękuję za uratowanie życia.
Kiedy?
Teraz, żeby nie uderzyło. Uratowałeś mi życie.
Wiesz, jesteś kulturalna, wiesz?
Dokładnie. W pełnym znaczeniu tego słowa.
Ale potem zobacz na konia takiego, jak w tym filmie, nie? Konia miał rumpowanisko. To było przekręcone, nie?
No, dokładnie.
Ona za siebie je? Tak? Dobra, dobra. Ona mieszka przy To, co ja mam na dojazd, to ona rozumie w robocie.
Na miejscu.
Patrzcie, jak ona świeci bardzo. Ja kiedyś tak spać nie mogłam, też nie mam. Ale mnie z Moniką za 15 minut.
Dlatego, że nie wzięłam sobie.
Ale jaka była zła, bo Bartek jej nie zrobił rysunku. Zła. Mówię, ale pan spotkał pani. Przecież jest czas. Do 8 ja to zrobię. I najbardziej się ten rysunek podobał. Tak było. To jeszcze miałam w zastępstwie pani Zosi. Ja sobie myślę, nie, ja przyszłam, myśmy się śmiały, nie Krysiu? Ja mówię, dobra, będziemy mieć robotę. Nie, potem już do mnie do domu zadzwonił. Że <laughs> nie zrobił. Potem już K1, a potem już P1.
Dziękuję za ten opis, bo już go mało co bym zapomniała dać.
Ale jak ja wiecie, bo ja stałam przodem do tych ludzi, co siedzieli, nie wiesz, jak oni się śmiali. Szczególnie ten pan od tej mąż, tej sekretarki, ja mówię, później on przyszedł, ja mówię, wie pan, co pan się tak śmiał, nie? Co panu się nie podobało? Ale tak, on mi tak najpierw widział, że ja poważnie. Wiesz, ten Ulatowskiego też jest bardzo miły i grzeczny. Ale jego babcia tak chwali, bardzo go babcia. Że tak mamą zajmuje.